dziewięćdziesiąt trzy lata to zbyt dużo, aby tutaj wśród nas byli powstańcy wielkopolscy. Jeszcze do niedawna tak było, ale czas upływa. Czas upływa, ale nie zwalnia nas to z obowiązku pamiętania. Pamiętania o tych, którzy odeszli, pamiętania o tym, co zrobili i co dokonali. Zawsze tego typu uroczystości skłaniają do wspomnień. Wiele było powstań. Niektórzy mówią, historycy, niekiedy, że były niepotrzebne. To nieprawda. Każde powstanie, i te przegrane, i to wygrane wielkopolskie było potrzebne. Może była to porażka polityczna, może militarna, ale zawsze zwyciężał patriotyzm i siły, które wstępowały w naród po każdym powstaniu, pozwalały wierzyć, że będziemy niepodległym państwem.
Ja chcę powiedzieć, że napawa mnie zawsze ten okres od dwudziestego siódmego grudnia do końca stycznia, szczególnie takim poczuciem wielkiego patriotyzmu. I chciałabym, dlatego zabieram głos, żeby powiedzieć, że kultywowanie tradycji o powstańcach wielkopolskich jest naszym, osób publicznych, obowiązkiem.